Stój, żołnierko. Jesteś w prywatnej kwaterze generała. Zaraz. Twój zapach jest jakiś znajomy. Nie znam twojej twarzy, ale twój zapach. Woń magii selunitów. Kiedy jeszcze żyłam, wypełniała ten budynek. Odkąd pan mnie przywrócił, tutejszy zapach jest niewłaściwy. Jego rodzina zginęła, zastąpiona przez podwładnych i potwory. Ty nie jesteś ani jednym, ani drugim. Powiedz więc szczerze, co tutaj robisz? Bronię mojego pana. Nie interesuje mnie los jego pani. Możesz przejść, ale będę cię obserwować. Nie twój zapach, ale magia selunitów na twojej skórze. Generał kiedyś miał taką woń, kiedy jeszcze żyła jego córka. Ja zginęłam tej samej nocy, co ona. Tak mówi mój pan. Próbowałam ją ochronić. Nie pamiętam tego. Ale on mnie przywrócił. Drugi raz go nie zawiodę.